No okej, dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiejszy dzień to jest takie duże święto, nie? 4th of July. Natomiast ja przyjechałem do Ameryki w 1978 roku 4 July. Tak, 4 lipca oczywiście, także to już jest 45 lat, jak jestem w Ameryce, a 37 lat, jak jestem właścicielem Polish Travel Center, biura podróży, które pracuje dla Polonii już 37 lat. Świadczymy usługi dla Polaków za granicą. I nie tylko w Filadelfii, ale również w innych stanach, również mamy klientów z Polski, także jeśli Państwo chcecie korzystać z naszego biura, to wystarczy zadzwonić do mnie. Można zadzwonić, dzwoniąc na numer 856 325 0449 lub wysłać e-mail sales@polishtravelcenter.com albo wejść na naszą stronę polishtravelcenter.com. Zobaczycie Państwo, czym się zajmujemy, co robimy. Najwięcej w tej chwili to robię wycieczek, takich wycieczek all inclusive, wycieczek grupowych oraz wycieczek na statkach. Także jeżeli chcecie Państwo korzystać z naszego biura, to mamy naprawdę super rewelacyjne ceny. Zaznaczam, że to nie jest nowe biuro, biuro istnieje 37 lat. Także zapraszam Państwa serdecznie, no jeżeli chcecie, naprawdę, jeżeli chcecie mieć udane wakacje, zdobyć udane wakacje. O, dostaję text message już. Także jeżeli chcecie korzystać z naszego biura, to proszę zadzwonić do nas 856 325 0449 i nie ma problemu. No tutaj nasz numer podam jeszcze w czacie. 856 856 325 0449.
Także jeżeli Państwo potrzebujecie jakieś wakacje, potrzebujecie, żeby zaplanować coś dla rodziny, dla Was tylko dwoje, to zapraszam, a zaplanuję coś na pewno i będziecie zadowoleni. Tak się składa, że mamy kontrakty ze wszystkimi liniami oceanicznymi na świecie, bo mamy biuro jest certyfikowanym biurem IATA, IATA, IATA i ARC. Także możemy wszystko zrobić, jeśli chodzi o wakacje, hotele na całym świecie i cruises, wszędzie w Europie, w Ameryce, wszędzie, gdzie tylko chcecie. No minęło ładnych parę lat, jak pracuję i świadczę usługi dla Polonii. Także jeżeli chcecie Państwo naprawdę, jeśli chcecie, no polecam nasze biuro. Możecie mieszkać obojętnie gdzie w Ameryce lub w Polsce lub w innym kraju na świecie i tak możecie skorzystać z naszych usług, a wszystko, co chcecie, to możecie załatwić u nas. Na miejscu też polecam usługi takie jak pomagam w załatwianiu emerytury polskiej, a mamy też uprawnienia notarialne, jestem notariuszem publicznym. Jeżeli chcecie Państwo skorzystać z usług notarialnych, to proszę zadzwonić na terenie Filadelfii, okolic, tam mogę podjechać, notaryzować dokumenty u Was w domu, a jeżeli to jest jakaś większa ilość dokumentów, a jeżeli tam jeden dokument, no to można się ze mną umówić, notaryzuję to gdziekolwiek chcecie. Przedtem miałem biuro, było łatwiej, no ale teraz ta pandemia zniszczyła ten biznes zupełnie i teraz odbudować go jest dosyć ciężko, dlatego że ludzie się przyzwyczaili, że wszystko się załatwia przez internet, online. W związku z tym no niepotrzebne biuro jest naprawdę niepotrzebne, tym bardziej, że klienci są z Illinois, z Kalifornii, z Florydy, a klienci są po prostu z różnych miejsc Ameryki, także nie ma sensu, żeby to po prostu otwierać biuro w tej chwili i prowadzić działalność biurową. No można najwyżej prowadzić biuro, jeśli ktoś chce paczkę wysłać, jeśli ktoś chce jakieś dokumenty tłumaczyć, jeśli ktoś chce załatwić sprawy emigracyjne, no to może wtedy biuro by się przydało. Natomiast to, co my robimy w tej chwili, to robimy wycieczki grupowe na Alaskę, statkiem oczywiście robimy wycieczki na Hawaje, robimy wycieczki na Wyspy Karaibskie, także polecam, polecam naprawdę. No, trudno mi jest wszystko wyliczyć, co robimy, ale robimy wszystko. O, coś mi tu na nosie się robi. <laughs> <laughs> Coś robimy takiego, że na pewno byście Państwo byli zadowoleni. Można wynająć u nas samochody, można zrobić u nas rezerwację wycieczki grupowej do Polski, jeśli chcecie, macie Państwo grupę. Szukamy też osobę, która by chciała prowadzić taki talk show w telewizji. Mamy 3 programy telewizyjne własne, mamy ponad 2 600 000 widzów rocznie. Czekaj, ja tu zobaczę, ile jest tych widzów. Czy tu się da? Tu się nie da, musiałbym wejść na Vimeo. Na Vimeo, tutaj można wtedy sprawdzić, zobaczę tutaj, czy jest to możliwe. O, jest 2 miliony 2 700 000 widzów. No, czekaj, to pokażę to. Gdzie ja mam teraz, to uciekło mi tutaj. Jestem, to pokażę Państwu. Jeżeli to można pokazać, proszę zobaczcie. 2 miliony 2 700 000 widzów ogląda nasz program telewizyjny rocznie. 2 700 000. Nie wiem, to pokazuję odwrotnie to tutaj, ale mam tak właśnie w tej chwili taką ilość widzów. Także jest tego dosyć dużo. Jestem bardzo zadowolony, że te 3 kanały telewizyjne się tak bardzo rozwinęły. Nadajemy w ponad 100 krajach świata, w tym między innymi w Polsce. Bo w Polsce nas też można oglądać, dlatego mamy też klientów między innymi z Polski, bo nadajemy na platformie Amazon Fire TV i nadajemy na Roku. Na Roku mamy też dosyć dużo widzów. Także w sumie razem to jest 2 700 000 widzów rocznie. No jeżeli chcecie Państwo, to zobaczcie. Jeżeli macie kanał Roku, to zobaczcie, czy znajdziecie nasze programy. Jeśli tak, jeszcze otworzymy nowe kanały, a lada moment jeszcze otworzę na Roku dodatkowy kanał Polskiego Centrum Podróży, a tak, żeby reklamować więcej wycieczek, ale wystarczy nam w tej chwili widzów, mamy dosyć, także jeśli chodzi o widzów i klientów biura, to jest ok.
Jeżeli ma ktoś zdolności takie organizowania wycieczek małych grup, jakieś 10, 12 do 30 osób, to zapraszam do współpracy. Jeżeli będziecie Państwo mieli grupę, to możecie skorzystać z tej oferty naszej, która pozwala, że polecicie za darmo, pojedziecie na wycieczkę bezpłatnie, jeszcze zarobicie sobie jakieś pieniądze. Także zapraszam, jeśli ktoś ma możliwości, pracuje w jakiejś firmie dużej, ma dużo klientów, znaczy dużo znajomych, z których mógłby zwerbować na wycieczkę, to zapraszam serdecznie, żeby się skontaktować z nami. No wczoraj byłem na tym filmie Indiana Jones, ten nowy film, w którym Harrison Ford grał już ostatni raz. No nie wiem, film ma dużo akcji, byłem w tym kinie IMAX, ogromny ekran, potężny, ale akcji jest multum, bardzo dużo akcji, dzieje się cały czas coś, ale nie wiem, czy ten film jest taki jak poprzednie, te Indiana Jones, takie trzymające w napięciu. No jest tam niby ta akcja, no jest, ale nie wiem, to ma specyficznych widzów taki film, a powinien mieć specyficznych widzów, którzy by chcieli tam kontynuować, ale myślę, że to jest ostatni z serii Indiana Jones. No, w tej chwili ten film jest taki troszkę inny niż poprzednie. Poprzednie mi się bardziej podobały. Ten film ma akcję, ale to już nie jest to. Jest niesamowity dźwięk, jeśli chodzi o IMAX. W kinie IMAX to jest stereofonia, niesamowity dźwięk, niesamowity huk w kinie, tak by się było na miejscu tam, w tym miejscu, gdzie się odbywa akcja filmu. No jest niesamowity, no ale nie zrobił na mnie jakiegoś wielkiego wrażenia. No jest film, ale poprzednie były według mnie bardziej takie ciekawsze. Natomiast co mnie ciekawi bardzo, to w tej chwili sytuacja w Polsce, co się dzieje, co się będzie działo. Tak oglądam trochę informacje, które są manipulowane ze wszystkich stron, jak tylko się da, no ale no trudno, wiecie Państwo, no, trudno przewidzieć, co będzie, co Kaczyński zrobi, a czy PiS się utrzyma przy władzy, czy nie, nie wiem tego, nie wiem. W każdym bądź razie W każdym bądź razie, proszę Państwa, oglądajcie i patrzcie, co się dzieje, co się będzie działo. Przeraża mnie to, co dzieje się we Francji, w Niemczech, w Belgii. A media nie pokazują tego. Ja mógłbym pokazać, ale wziąć materiały z YouTube'a, bo na YouTubie jest bardzo mocno propagowana ta sytuacja. W telewizjach nie. Nie ma nic. Także jeszcze raz zapraszam Państwa do korzystania z Polskiego Centrum Podróży. Zapraszam, skontaktujcie się ze mną. Ja każdemu zrobię takie wycieczki, o jakich marzył i jakie po prostu są dostępne na jego kieszeń, bo mamy wycieczki, na które Polacy nigdy nie pojadą. Mamy wycieczki, które cena przeraża, szokuje. Na przykład ceny sandals albo ceny na beaches, ceny bardzo ekskluzywne dla VIP. Ceny są bardzo wysokie, po 5-6 tysięcy na tydzień od osoby. A mamy też wycieczki takie, które no szokują. Amerykańskie biura podróży biorą za wycieczkę, za którą my liczymy sobie niecałe 2000 na tydzień do Polski. Amerykańskie biura oferują podobne wycieczki po 9 tysięcy dolarów Amerykanom. My oferujemy to samo za 2000. Ale wiecie Państwo, mamy klientów polskich, Polaków, którzy tu przyjechali, emigrowali z Polski, nie stać na takie wysokie ceny wycieczek, więc my się dostosowujemy do rynku i robimy takie wycieczki, na które będzie stać Polaków i będą mogli skorzystać z tego. To chciałem tyle powiedzieć na takim krótkim wejściu na 4 July, bo to dzisiaj właśnie mija 45 lat od mojego pobytu w Ameryce. Przyleciałem 4 lipca 78 roku. Wiecie Państwo, jaka była heca, jak wylądowałem Pan American wielkim jumbo jetem w Nowym Jorku, to myślałem, że pomyliłem kraje, że przyleciałem do Afryki, bo było strasznie gorąco i na lotnisku <laughs> sami czarni. Przeżyłem szok, ale czekali na mnie znajomi i zabrali mnie potężnym, szerokim Cadillaciem wielkim, zabrali mnie do Filadelfii autostradą, turnpike'iem. W pierwszej chwili przeżywałem szok, że takie szerokie drogi, takie samochody, tak gorąco, było 104 stopnie wtedy ciepło. Strasznie było gorąco.
Ale było kupę śmiechu, kupę przeżyć. Pokazali mi, od razu mi pokazali, wtedy się nazywało Kentucky Fried Chicken, a popularne te kury, kupili mi kury na drogę. <laughs> No i zaczęła się moja przygoda w Ameryce. A potem już biuro mam już 37 lat, więc bardzo niedługo otworzyłem własne biuro. Wcześniej miałem jeszcze fotostudio, Richard's Photo Studio, które kupiłem. Całe studio kupiłem z budynkiem. Były inne ceny, inne czasy. W każdym bądź razie pozdrawiam serdecznie, zapraszam do Polskiego Centrum Podróży. Korzystajcie z moich usług, a na pewno będziecie zadowoleni. Dziękuję, pozdrawiam i życzę, jak to się mówi, Happy 4th of July. Wszystkiego najlepszego.